Teraz zawista, to nie, nie jest, to nie jest wszystko wyreżyserowane, a przecież to yy, i wybitni, i niewybitni wiedzą doskonale, że każda improwizacja najlepiej, żeby była
Najlepiej przygotowana.
najlepiej przygotowana.
Nie ma to jak dobrze przygotowana improwizacja.
No więc proszę mnie zacząć skubać.
Proszę bardzo. Zdradzę Państwu pewien sekret. Mianowicie zdradzę Państwu, dlaczego ja tu dzisiaj siedzę. Bo ja do wczoraj jeszcze tego nie wiedziałam do końca, dlaczego właściwie ja tu dzisiaj siedzę i co ja tu robię przede wszystkim. No to może do wczoraj to przesadzam, ale do przedwczoraj. Ale po rozmowie z panem Jerzym moje wątpliwości zostały całkowicie rozwiane, bo się okazało, że my się znamy. No i tu muszę się odwołać do mojej sklerozy, panie Jerzy. Gdyby pan mi nie przypomniał tego spotkania, to ja bym sobie o nim pewnie przypomniała po latach, ale dzisiaj by mnie tutaj nie było. A ja dzisiaj tu jestem i to dzięki panu, panie Jerzy, i za to panu przede wszystkim bardzo dziękuję.
No dobrze, dobrze, ja jestem dobry w tym, żeby aktorkom przypominać, że to, to i owo grały, tu i ówdzie były. A, a i nie miał racji, bo ja Warszawę okupacyjną znałem bardzo dobrze. No ale w rezultacie wylądowałem we Wrocławiu na ceramice i siedzę przed państwem jako dyplomowany ceramik, który nie ma zielonego pojęcia o tych, o tych, o tych uroczych, o tych uroczych.
O szkliwach.
Natomiast gdybyście państwo chcieli się dowiedzieć, to. No i do tego profesora Malca, że, że, że Antkowiak tu zrobił jakiś skandal, przebrany za stokrotkę i oni leżą na podłodze i się śmieją, a profesor